No, ja włączyłem nagrywanie i potem będę... Na przykład będziemy grali tam dwie, go- dwie i pół godziny, co nie?
No.
A ja z tego wytnę na przykład piętnaście minut śmiesznych momentów. I będzie pog.
Ale będzie mnie słychać?
Ta, nie, spraw sprawdziłem wszystko. Grę słychać jedną czwartą głośności, ciebie słychać e, cztery na cztery i mnie słychać cztery na cztery, więc jest git.
No to luz.
To git jest. Trening z bo bołtami.
Jeszcze zaraz, zaraz przyjdzie Adam.
To git.
Yy, będę podkładał, znaczy nie, że przyjdzie, że będzie grał, tylko że przyniesie mi pada. I będę próbował podłączyć do kompa.
Pada?
Pada, no. Na przykład będziemy grać w Fortnite'a.
Po co ci pad? Na padzie?
I'm assist, mordo. I'm assist.
A, dobra, to ja będę na klawiaturze.
Jeszcze jak znajdę jakieś dobre ustawienia, to już w ogóle.
Dobra, to ty będziesz na padzie, a na klawiaturze, aby było łatwiej, okej?
Plus. Tylko że będzie gorzej z budowaniem, bo tam to samo I, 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 I nie mogę się wysłowić.
Dobra, gdzie... A... Ajajajaj? Ajajaj!
<laughs> Karamba.
Ajajaj, karamba. Gdzie chcesz iść? O, sam mnie dobrało do C T.
Czekaj, czekaj, ja muszę sobie... Ja muszę wziąć e, napisy, nie umiem mówić.
Ale nie siada.
Będzie przypał, jak, jak mi ktoś wbija.
Ja to wytnę, mordo, spokojnie.
No to luz.
Ale mi kurde nie siada dzisiaj. Słabiutko, słabiutko. Jeszcze mi ekran mignął, nie wiem dlaczego.
Inferno? A, bo skrzydłowy, dobra.
Samemu wybrało.
Teraz zauważyłem.
Ała! A mi się ten kurde Doppler tak podoba. Ale do niebieskich rękawiczek powinien być Phase trzy albo cztery. Że wiesz, nie, nie czerwony Doppler, tylko, tylko niebieski.
Już w ogóle szafir może.
O, o, szaf... O właśnie, szafir. A ten, sprawdzałem, ile kosztuje e, Butterfly Knife Szafir.
O Jezus, no i leci się.
Ceny rozpoczynają się od siedmiu i pół tysiąca dolarów.
To ja już, ja już podziękuję.
Czaisz to, że StatTrak Factory New kosztuje ten, yy, ile tam było? Yy, jedenaście tysięcy euro. Czaisz to? To jest ponad czterdzieści pięć tysięcy złotych. Za kurde, wiesz. Za kurde, dobra, minutę yy, rozgrzewki. Za kurde piksele, czaisz to? To z, za to można kupić...
No.
Hmm. Nie wiem, Hondę. <coughs> Nie wiem, ale taką dwuletnią Hondę można by było kupić. A wiesz, ile kosztuje na, na, najtańszy samochód, yy, najtańszy samochód dwa tysiące dwudziestego roku?
No i dla have fun. Ja, ja raczej have fun nie będę miał.
Jerzy Dudek, remember.
Dobra.
Mam gównianą pozycję.
Wiem, gdzie jesteś, w apartach jesteś sto procent, bo zawsze idziesz w pierwszej rundzie apartami.
A to tu, tu cię tu, tu się zdziwisz. Chłopca mnie zna lepiej niż ja siebie.
Nie no, zawsze w pierwszej rundzie graliśmy skrzydło, to... Co? Jaki...
Ulala!
Jak dostałem teraz?
Ula!
Ulala! Ulala! Ulala!
Pierwsza, pierwsza i ostatnia runda, chłopak. Mordo. Chłopak, chciałem powiedzieć.
Chłopaki, już, już przyzwyczajenie. Nie no, oni przyjdą zaraz.
No.
Zaraz przyjdą.
Zaraz najebiemy.
Siup! Siup!
Usłyszałem siup, skoczyłeś do tego. A, a nie, myślałem. Ty, ty też ze scoutem.
Z czym?
Kurw!
<laughs> Kurczaczki!
Karamba.
Kurczaczki! Wezmę twojego Abyssa. To jest Abys? Jak to się nazywa? Jak się twój skin nazywa?
A, Abys, Abys.
Abys? O, to nice.
No, no. Abys jest spoko. Jednym z tańszych fajnych.
Abys jest spoko.
Pozdrawiam mamę.
Pozdro.
<laughs> O Boże.
Oh shit, mate.
Zróbmy tak, że ja, ja będę miał wallhacka i sto trzydzieści pingu, a ty bez niczego, okej?
Yy, nie.
To let's go. O ja pier...
Kurde.
Czaczki. Karamba. Siu.
Ja kurde celuję pięć sekund. Ja nie umiem trafić, ja jestem ślepy, sorry. Trafiłem cię chociaż raz?
Raz.
Raz.
Ja pierdzielę, co za łeb.
Trzy H P miałem, mordo.
Ja pierdzielę.
Siup! Siup, tup, tup! Ty, bo stać mnie na A W P tak B T W. Ale nie kupię A W P.
A, Bogusss.
Nice one, nice shot. Nie wiem, czy to dobre, że tak rzucam granaty. Na pewno ten Mołotow nie był dobrym pomysłem. Tym bardziej, że nie trafiłem. Bo jestem ślepy, pamiętajmy o tym. Jezus!
No kurde! Mogłem się schować. Mogłem się schować. Ale się nie schowałem. Bo nie umiem się chować. Zaulany jestem na chowanie. <laughs> X D. Pana to, pa, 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 pa. Ale ci dowalę teraz. U, cyk, siup, plach, cyk, jup. Krucigang. Łobodobodo. Siubodobodobodo. Pim, pim, pim. Bam, bam, bam. Łobodobodobodo. Te kury mnie tak denerwują, że zaraz coś im zrobię. Headshot! Co tam, co tam?
Nic, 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 nic. Powiedz coś.
Pamiętaj, że masz utrudnienie, bo masz y, dziewięćdziesiąt pingu. dziewięćdziesiąt cztery dokładnie.
To daj, daj, daj mi tego wallhacka, please.
Yy, nie umiem komuś dawać. Umiem samemu dawać.
Znaczy, napi napisz po prostu S V czy C N, ja sobie wpiszę już. Bo ja oczywiście takie komendy znam na pamięć.
O Jezus! Szczeliło mi się.
Eee, kurde! O. O. Znacznie lepiej teraz ta postać tak pięknie, fajnie, niebiesko wygląda.
O nie! Cholercia. To ja nie potrzebuję chyba A W P teraz. Nie! Pojawiły się wtedy, gdy wyciągałem A W P, wtedy jest taki cooldown i nie mogę strzelać.
No wiem, wiem. I know, I know, my friend.
Dobra, to skoro jesteś na blisko, to ja też pójdę na blisko, ale jakąś inną bronią.
Kałach jest na blisko?
Kałach jest na... Na, na wszystko kałach jest.
Na każdym... No, no.
Na każdą jest.
Ja pierdzielę, jaki molo wszedł.
Nie poszła. Ile masz?
Oj, malutko, malutko, my friend.
No ja też mam malutko. Wkręcam go.
dwanaście.
Wkręcam go spokojnie.
O ja pierdzielę.
O, ale ładnie, ale ładnie. H G wpisałem.
H G.
Super. H G, H G.
<laughs>
Half good, half good.
Ej, dobry pomysł, żeby tak zrobić na, ten fi- na te filmiki.
No. A, mam nowego Glocka. Mam e, pustynny buntownik, lekkie zużycie z czterema, naklejk z czterema naklejkami Dignitas Kolonia dwa tysiące szesnaście.
Pierdziele, dobra. Żeby nie było, że mam ból dupy, że nie mam skinów, to nie podoba mi się ten skin.
Ale masz e, nawaję.
dwa na dziesięć.
Masz nawaję przecież, którą ci trafiłem.
Nawaja jest... Znudziłem się już Nawaja, muszę zmienić nożyk. A ty mi tym pomożesz.
A. O!
Uuu, lala!
Ale ty masz wallhacka, no. A jestem ślepy.
Jangeritos banditos.
A mi nawet wallhack by nie pomógł, bo jestem ślipą. Ślipą. <laughs> Ślipą.
Ślipą jestem, co?
E, ślepy.
Ślipą.
I za dojadę cię moim nowym kałaszkiem, którego wczoraj trafiłem. Widziałeś?
Yy, twój kałach nowy być, nie, nie pamiętać.
No, cesarzowa StatTrak lekkie zużycie wczoraj trafiłem.
A, to już, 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 już kojarzę, bo tam wysyłałeś screenshoty.
Ale to jest tak zarąbiste. Mam zero killi, będziesz pierwszym. Mam nadzieję. Mam nadzieję.
<laughs> Jaki pewny siebie, ja już go widzę. Ty, mordeczko. No już tutaj wychylamy. Wychylamy. No roz.
Uuu, ale movement. Kobry.
Ach. Czuję, że będę rage jak Izak w Valorancie.
Zobaczysz to na filmie. <laughs> Izak, poz pozdrawiamy cię. I tak tego nie oglądasz.
E, tak, po, po, pozdrawiam Izaka i Pago Knuta.
Nikt tego nie ogląda. Ta, ja też pozdrawiam. Saja też pozdrawiam, Pago pozdrawiam, pozdrawiam Pewora, Paszę, P H R-a pozdrawiamy, wszystkich pozdrawiamy.
P H R-a, Pewora, no. Papito.
Ta, wszystkich.
Sniperito.
Wszystkich, wszystkich pozdrawiamy.
E, to już jak pozdrowiliśmy, to niech nam podpiszą teraz Steamy.
Ja mam podpis od Evrona. <laughs>
Ja chcę od, ja chcę od Paszy. Pasza, jak to słyszysz, to powiesz.
Ale to jest śmieszna historia, jak ja dostałem ten podpis w ogóle.
Może to...
O!
Ulala.
Gdzie je, jesteś tam, czy mi się wydawało?
Co ty, ja? Mnie tam nigdzie nie ma.
A! Jak cię nie ma!
Jak nie ma, jak jestem właśnie, Michał, co ty tam gadasz z głupot?
No super.
Pasza, ja czekam na, ja czekam na ten podpis.
Wow!
Aha! Zes, zes, zes.
<laughs> No podeszło, podszedłeś.
Niepotrzebnie, niepotrzebnie, niepotrzebnie. Karamba.
Niepotrzebnie. Ej, te, ej, te rękawiczki strasznie pasują do tej cesarzowej. A wiesz, do czego Nawaja pasuje?
No.
Do, do tych e, handwrapów. E, do tych... E,
A wiem, właśnie wiem, których. A jeszcze fajnie pasuje ze stalą damasceńską.
no. Bo wszystko te, tego samego koloru, co nie?
No, no.
W sumie, po co ja rzucam?
Jak tam, jak tam z tym nade'em czeka i rzucił.
<laughs> Nie.
O. I wbija.
Ła, dostałem!
Jakie skany? A nie, to nie Valorant. Już nie, już nie te skany.
Dostałem! Ła, co jest? Skąd ja dostałem?
<laughs> Ulala.
Przez ścianę dostałem? No nie, ja się tak nie bawię. A! Jestem ślepy, no ja ciebie nie widziałem nawet.
Zabawa jest przednia.
Bardzo.
<laughs> Oj, oj, oj. Papito, snajperito.
<clears throat> Po co ja kupuję te granaty, jak one gówno mi dają?
Gdzie ja wrzuciłem tego grenada?
Nie wiem. Papito!
Jak, jak raszuję, jak raszuję, jak zraszował.
O nie, a to ja wiem, gdzie jesteś. Wiedziałem, że tu jesteś!
No i co jeszcze?
Minus siedem siedem.
Jezu.
Cholera. Kurde, już się, już się, już się niebezpiecznie powoli robi, powiem ci.
No siedem siedem, dokładnie, dokładnie.
Ten, ten wallhack to jednak taki prosty do pokonania nie jest, powiem ci.
Wiem, mój brat często używa.
<laughs> Aha, super.
Proszę zbanować użytkownika Deferspy.
Ała. Ale żeś mi zarypał teraz granatem za cztery H P. A jesteś mocarny.
<laughs> Strzelałem do jasnej cholery.
No i mam dwa osiem.
Jasna cholera. Dobra, przegrałem to.
Dobra! Laścik.
G G.
To może yy, dwieście H P chcesz.
Mm-mm. Nigdy w życiu. Ja tak nigdy w życiu nie wygram. Nigdy w życiu, tak to nigdy w życiu nie wygram, rozumiesz?
Ta.
Serio? Bo ja nie, nigdy.
Ej, w ogóle, bo, bo zawsze jak idę na aparty, bo i tak mnie widzisz, więc mogę powiedzieć, zawsze jak idę na aparty, to z przyzwyczajenia wchodzę na ten murek, uderzam się, specjalnie nie klikam C T R L A, aby wskoczyć na tą, na ten balkon, tylko idę po prostu yy, yy, prosto, bo jak chcę wejść na ten, na, na te prawe wejście, to zawsze obijam się o ten murek, tak z przyzwyczajenia. O, słyszałem cię. A na flashu ty widzisz wallha? Walla?
Nie.
A to git. Ajajaj! Ja dostałem za W P od ciebie przez ścianę.
Dostałeś, no to nice.
No dostałem. Za nie wiem ile. Za osiemdziesiąt chyba? Coś w tym stylu.
Ale w Valorancie się jakoś le lepiej skanuje.
O kurde, teraz albo winek, albo remis. Cholera. Oj, oj, oj.
A no winek, winek, lepszy, lepszy, lepszy.
Ała! Za jeden H P dostałem.
Tak, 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 tak. Siu.
Masz jeden H P mniej. Dla mnie.
Jakby jakiś, jakby jakiś prosto oglądał, to niech mnie wypromuje.
Ta, no.
Tak, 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 tak.
No ale fajne piski.
Dało się na tym wallhacku, ale się udało.
Udało się, udało się.
Ej, ej. Zmieniasz konto i idziemy na jakiś skrzydłowy, czy zmieniamy gierkę ogólnie?
Ja sobie przerzuciłem, ja sobie przerzuciłem na, na, z tego konta na
Czy jakoś...